Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojego felietonu, w kolejnym moim felietonie. Dziękuję tradycyjnie za wszystkie komentarze, za te pozytywne i za te negatywne. Bardzo serdecznie dziękuję. Cieszę się, że moje felietony wzbudzają coraz większe zainteresowanie. A dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co właściwie można by chyba nazwać klęską opozycji, a mianowicie o tym, co się stało w Brukseli i o wystąpieniu pani Szydło, które no, chyba położyło przynajmniej bardzo wiele planów opozycjonistów w naszym kraju. I znowu tutaj trochę śmiesznie, bo przypomniał mi się taki fragment z filmu Kłamca, Kłamca o tym, jak zachowywałaby się opozycja, czy jak zachowywała się opozycja w kuluarach, kiedy nikt jej nie słyszał, prawda, zwłaszcza pan Petru, który ostatnio na konferencji prasowej wyszedł taki wściekły, że po prostu aż no, nie wierzyłem własnym oczom, że polityk może tak wściekłość okazywać przy mediach. I tak wyobraziłem sobie pana Petru jako człowieka zachowującego się w kuluarach mniej więcej w ten sposób.
Remember a couple of months I wanted a raise?
Niedawno firmę o podwyżkę. Zmieni temat.
And the company wouldn't give me one.
Nie zgodzili się.
And I asked you if you would give it to me out of your own pocket.
Spytałam, czy pan by mi ją dał z własnej kieszeni.
And you said that the company would not allow it because it would create jealousy among the other secretaries.
Powiedział pan, że inne sekretarki byłyby zazdrosne. To była prawda, czy nie chciał pan wyłożyć kasy?
Now, was that true, or did you just not want to pony up the dough?
No, bardzo ciekawe, czy pan Petru tak się zachowywał, nie wnikam, nie będę już pana Petru męczył. W każdym razie, no cóż, kombinowali, kombinowali, bardzo się starali, żeby Bruksela zajęła się tak zwaną sprawą polską, choć de facto myślę, że spora część naszych widzów jest przekonana, że to nie sprawa polska, tylko sprawa peolska i nowoczesna. Natomiast, no cóż, wywołali wilka z lasu, debata się odbyła, pani premier została wezwana na brukselski dywanik i co? I okazało się, że opozycja, czytaj Nowoczesna i PO, oddali wspaniałą usługę PiS-owi, oddali genialną wręcz usługę rządowi, opcji rządzącej, PiS-owi. Dlaczego? Ano właśnie dlatego, że na forum Parlamentu Europejskiego Przywódcy polscy mieli okazję bez przeszkód wyjawić i pokazać swoje argumenty. No i nagle okazało się, że nie taki ten PiS straszny, jak go malują, nie taki ten rząd polski straszny, jak, prawda, tutaj opowiadała Platforma i Nowoczesna, choć dzisiaj ci państwo mówią absolutnie to nie my, nie, nie, absolutnie, co my coś takiego mówiliśmy, nie, nie, absolutnie, nie, to sama Unia się tak zainteresowała. Ja mam jedno pytanie w takim razie do tych nowoczesnych z kropką i do tych PO bez kropki. Dlaczego Unia miałaby się interesować czymś, co tak de facto to jej nie dotyczy? Dlaczego Unia miałaby się interesować polską demokracją, skoro wybory się odbyły, Sąd Najwyższy, gdzie sędziowie też są związani z Platformą, uznał, że wybory zostały przeprowadzone prawidłowo i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i co? I mimo wszystko, mimo to, że ten sąd, prawda, to uznał, to Unia tak wtrącałaby się w nasze sprawy, a jak Platforma Obywatelska powoływała 5 sędziów bezprawnie, to Unia się wtrącała? No oczywiście, że nie, bo co to Unię obchodzi? To dla Unii nie ma kompletnie żadnego znaczenia. Nasze wewnętrzne sprawy ich kompletnie nie obchodzą. No a poza tym, jakie to jest zagrożenie demokracji? No ja się pytam. Ja mogę nagrać swój felieton bez problemu, prawda? Mogę go puścić na YouTubie. Okej, YouTube banuje liczniki. Tudzież na przykład, co niektórzy inteligentni piszą, że treść jest niewłaściwa, tak? Ale to powiedzmy, że nawet nie jest wina samego YouTube'a, tylko intelektualistów opłacanych przez wiadomo kogo. Gdzie tu jest demokracja zagrożona? Co, ktoś jest zamykany? No jak kradnie, oszukuje, to jest zamykany. Ale ja nie przypominam sobie żadnego faktu, nie wiem, żeby posła Niesiołowskiego, prawda, ktoś zamknął. Albo na przykład, żeby Tomasza Lisa, który tam wyzywał od złodziei, oszustów i tak dalej, żeby ktoś go zamknął. No nie wiem, może słyszeliście, to podajcie takie fakty. Ja takich faktów nie słyszałem. Nie natrafiłem. Więc uważam, że w Polsce nie ma zagrożenia demokracji jako takiego, <laughs> ale niestety, albo może stety, jest zagrożone koryto. I tak jak powiedziałem w moim poprzednim felietonie, państwo z kodu powinno się nazywać KOG. KOK. Tak, żeby było wyraźnie. KOK. Komitet Obrony Koryta. Już w internecie zareagowano na tą, że tak powiem, na ten skrót i stworzono taki mem, obrazek KOP, czyli Komitet Obrony Polski i, prawda, gdzie tam facet ma napisane z tyłu kod i jest wykopywany takim wielgachnym butem, prawda, za granicę do Niemiec. Proszę Państwa, ja myślę, że opozycja, czy powiedzmy Platforma Obywatelska powinna zaakceptować fakt przegranej. No niestety, no, raz się wygrywa, raz się przegrywa.
Powiem szczerze, że Platforma to już jest tonący okręt. I myślę, że może pół roku, może maksymalnie rok, a w każdym razie do końca kadencji tego Sejmu Platformy już po prostu nie będzie. Nowoczesna też myślę, że jest partią jednej kadencji, tak jak był Ruch Palikota. To wszystko widać, prawda? Takie dziwactwa właśnie typu Ruch Palikota, jakieś inne, prawda, odszczepieństwa, to wszystko, proszę Państwa, co nie jest jakby zgodne z ogólnie przyjętym kanonem zachowań, no niestety to są wszystkie partie jednej kadencji. Trochę wracamy do korzeni, tak jak byliśmy na początku, pamiętacie lata 90., partie X, Y, Z, prawda, jakieś inne, 17 odmian PSL-u, prawda, nie wiem, 10 odmian jakiejś tam innej opcji, prawda, to wszystko się krystalizowało, tak teraz nam się znowu to wszystko rozwala. Ma to swoje plusy, ma to swoje minusy, ale uważam, że o ile powiew świeżej krwi jest potrzebny, ta krew musi być zdrowa, proszę Państwa, bo niestety no, chorą krwią można też spokojnie sobie zaszkodzić. Dlatego przy całym szacunku dla wszystkich opozycjonistów i szumnie nazywających się Komitetem Obrony Demokracji, czy tam czego tam jeszcze chcą, ja uważam, że państwo powinni po prostu sobie pofolgować i zająć się konkretną pracą, konkretnymi ustawami, które póki co jeszcze nie weszły nawet pod obrady. Nie wiem, czy w ogóle macie coś takiego jak ustawy, bo może ja takie wrażenie przynajmniej odnoszę, mam nadzieję, że się mylę, że jedynym waszym pomysłem na politykę w kraju to jest bunt, wyprowadzanie ludzi na ulicę i szczerze mówiąc do niczego to nie prowadzi. Mam nadzieję też, że zrobicie Państwo to, co zrobił bohater filmu Kłamca Kłamca, kiedy wychodził z windy, to za chwilę Wam pokażę ten materiał, i przyznacie się do winy i przeprosicie społeczeństwo za to, że próbowaliście je oszukać. Ja wiem, że to jest może dla Was zbyt mocne, że możecie się poczuć obrażeni, ktoś Wam to każe przepraszać, prawda? No bo jak się teraz wycofać z tego, że się przerżnęło z kretesem, że umożliwiło się PiS-owi obronę swoich, skuteczną dodajmy, obronę swoich racji. Myślę, proszę Państwa, że czas najwyższy przyznać się do błędu i zrobić to, co zrobił Jim Carrey w tymże filmie. Zapraszam do kolejnego fragmentu.
To ja.
Proszę Państwa, na koniec życzę Państwu z tym takim humorystycznym akcentem, życzę Państwu przede wszystkim spokoju, i tego, żeby nasz kraj się rozwijał, a żeby opozycja jednak miała konstruktywne uwagi i nie siała zamętu i nie donosiła na Polskę tak, jak to robiła do tej pory. Mam nadzieję, że nasza debata o naszych problemach przeniesie się z powrotem do polskiego parlamentu. Będzie to debata merytoryczna, a nie wyzwiskowa. A to, że ktoś próbuje zrobić porządek w kraju, no to trzeba ten porządek zrobić. Wywalono z telewizji polskiej, tak już poruszając lekko następny temat, wywalono z telewizji polskiej dziennikarzy o rodowodzie komunistycznym. Fakt, no nikt sobie dziadka nie wybierał, ale proszę Państwa, jednak trzeba ten system wyczyścić, żeby nie było nieporozumień, szantaży, różnych innych dziwnych rzeczy. Dlatego, proszę Państwa, proszę zrozumieć, ja też jestem za tymi zmianami w mediach, żeby na przykład jedna dziennikarka, którą znam z Radomia, nie podchodziła do mnie i nie groziła mi kolegami ze służb specjalnych, prawda, tylko dlatego, że ośmieliłem się skrytykować, że tak powiem, poglądy partii dla niej wygodnej. Więc proszę Państwa, ja myślę, że bądźmy uczciwi, a wtedy będzie wszystko dobrze i życzę Państwu, żeby nasz kraj, nam wszystkim życzę, żeby nasz kraj wreszcie mógł spokojnie się rozwijać, a rząd mógł spokojnie rządzić naszym krajem, tak żebyśmy za 4 lata mogli go rozliczyć. Czego sobie i Państwu życzę. Do zobaczenia w następnym felietonie.